Witam Cię w Akademii Jogi Świadomości. Ja nazywam się Małgorzata Wrobel, znasz mnie jako PortuGosha, uczę języków obcych i jogi online. Łączę edukację z jogą i medytacjami. Tym razem zapraszam Cię do krótkiej medytacji na pozytywne myślenie. Możesz wykonywać ją kiedy chcesz i gdzie chcesz. Na początek krótka koncentracja. Usiądź w pozycji łatwej, czyli z nogami skrzyżowanymi. Złóż dłonie w mudrę modlitewną, ustaw ją na centrum serca. Zamknij oczy i wykonaj kilka głębokich wdechów i długich, powolnych wydechów. Z każdym wdechem Twój brzuch delikatnie unosi się ku górze, a z każdym wydechem opada. Głębokie wdechy i długie, powolne, spokojne wydechy. I jeszcze raz wdech i wydech. Otwórz oczy, opuść dłonie na kolana, a następnie połącz palce wskazujące i środkowe. Skieruj je ku górze. Kciukami natomiast przykryj pozostałe palce, serdeczne i małe. Ręce są ugięte w łokciach i delikatnie wysunięte do przodu. Jest to kąt około 30 stopni. Koncentruj się na czubku nosa i wykonuj długie, głębokie wdechy i powolne wydechy. Na wdechu liczysz do 4 lub powtarzasz w myślach mantrę sa, ta, na, ma. Na wydechu również liczysz do 4 lub powtarzasz w myślach mantrę sa, ta, na, ma. Wdech i wydech są równej długości.
Kręgosłup jest wyprostowany, podbródek delikatnie obniżony. Koncentrujesz się na czubku nosa, licząc do 4 na wdechu i do 4 na wydechu. Lub powtarzasz mantrę sa, ta, na, ma. Zacznijmy. Pamiętaj o poprawnej pozycji. Kręgosłup jest wyprostowany, palce skierowane ku górze, wskazujące i środkowe, pozostałe palce przykryte kciukami. Podbródek lekko obniżony. Wdech liczysz do 4. Wydech również liczysz do 4. Koncentrujesz się na czubku nosa. Wdech. Powtarzasz mantrę sa, ta, na, ma w myślach. Wydech. Powtarzasz mantrę sa, ta, na, ma w myślach.
Wykonaj głęboki wdech, wciągnij pępek do środka i zatrzymaj powietrze w środku. Zrób wydech, opuść ręce, otwórz oczy. Dziękuję Ci bardzo za praktykę i zapraszam na kolejną za tydzień.